Numer jeden w usuwaniu uporczywych resztek jedzenia.
Dziadek na święta powiedział, że to już chyba najwyższy czas, że on by chciał mi przepisać to auto. E, I spisaliśmy taką umowę. Sprzedał mi go chyba, nie wiem, za dwadzieścia złotych, e, czy tam za ciasto.
Specjalne musiałam dawać ściereczki do przecierania samochodu, bo przecież to nie był zwykły samochód.
To nie jest tak, że my chcemy to auto sprzedać, no bo teraz, gdy dziadka już nie ma z nami, no to ja nie potrafię się nim tak dobrze zająć. No, szukam kogoś, kto go pokocha, tak jak dziadek. Szukamy pasjonata Wartburgów.
Mam loczek, a już wiem, że na rachunki za gaz idzie tyle papieru miesięcznie. Papierowe faktury? Faux pas, więc mówimy im papa.
Aktywuj ekofakturę P G N I G, bo to wygoda dla Ciebie i wytchnienie dla środowiska.
Twoje ukochane Tchibo Eduscho Family to teraz Eduscho Family. Ma nieco inne opakowanie, ale nadal ten sam niezmiennie intensywny smak. Eduscho Family. Nowe opakowanie, ten sam doskonały smak.
Mega okazje na Black Friday w Media Expert. Na przykład odkurzacz bezprzewodowy Bosch Unlimited siedem, elektroszczotka z podświetleniem L E D. Teraz z kodem rabatowym o wartości dwieście złotych taniej. Wielofunkcyjny robot planetarny Bosch Serie sześć. Wbudowana waga i timer. Teraz z kodem rabatowym o wartości trzysta złotych taniej. A do tego przystawka do makaronu lub stalowa misa w prezencie od Bosch.
Zbliżają się święta. Czas pierwszych życzeń i magii, która je spełnia. A wybrane zestawy klocków dwadzieścia procent taniej z aplikacją, kartą seniora lub Payback. Carrefour. Wszyscy zasługujemy na to, co najlepsze, w najlepszej cenie.
Mężczyzna jest zawsze tam, gdzie jest potrzebny. Na przykład w prawym górnym rogu. Więc kiedy problemy z prostatą atakują, Prostamol Uno staje w obronie. Tylko jedna kapsułka dziennie. Prostamol Uno spowalnia rozrost prostaty i pomaga odzyskać kontrolę, kiedy tego potrzebujesz. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Prostamol Uno. Męska rzecz, męski lek.
Sprawy zawodowe i te jakże osobiste. Te, bez których nie da się żyć. I jeszcze te niecierpiące zwłoki. Wiemy, ile masz na głowie, dlatego pamiętamy o wielu sprawach za ciebie, a inne ułatwiamy. Bo z Alior Bankiem wygodę masz na koncie. Już dziś załóż konto jakże osobiste z kontem mega oszczędnościowym. Płać kartą i korzystaj z oprocentowania osiem procent przez trzy miesiące dla nowych środków do pięćdziesięciu tysięcy złotych.
Alior Bank.
Tu Piotr, nie mogę odebrać. Zostaw wiadomość.
Rocznie w Polsce ponad czternaście tysięcy mężczyzn umiera na raka płuca, którego główną przyczyną jest palenie. Zgaś papierosa, nie życie.
Sponsorem programu jest producent leku na stany gorączkowe i przeziębienie Lipomal.
Na program zaprasza sponsor, producent leku Pyralgina i na ból głowy, i na ból pleców, na ból o dużym nasileniu. Pyralgina.
Sponsorem programu jest Oleofarm, producent preparatu nastawy w saszetkach Colaflex Duo.